Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w recenzji namiotu karpiowego Carp Spirit Blax One Man Bivvy. Zapraszam do oglądania. Namiot zapakowany jest w taki oto pokrowiec. Pokrowiec dobrze zabezpieczony przed ewentualnym rozdarciem zamka oraz wygodny w przenoszeniu. Tu mamy takie ogumowane rączki i ogumowane takie coś na ramię. To wszystko sobie oczywiście rozpinamy w ten oto sposób i rozpinamy sam zamek. Ja już go sobie wcześniej rozpakowywałem, dlatego tutaj nie jest wszystko poukładane tak jak było fabrycznie, ale mamy w środku tak podłogę do namiotu, sam namiot, rurki do daszku i rozpórki oraz zestaw śledzi. Rozłożenie namiotu zaczynamy oczywiście od połączenia pałąków. Najpierw sobie to wszystko układamy tak, jak to ma być, czyli mniej więcej w ten oto sposób. Tu jest akurat przód namiotu. I teraz łączymy wszystkie pałąki w jedno. Po rozłożeniu dwóch głównych pałąków rozkładamy pałąk od daszku, który znajduje się w tej oto, w tym oto pokrowcu. Składa się on z trzech części. Rozkłada się praktycznie sam. I teraz należy przełożyć go przez te oto elementy. Następnie pałąk należy włożyć w te oto rurki z jednej, jak i z drugiej strony.
Teraz bierzemy nasze podpórki, rozpórki znaczy się, i rozpieramy elementy namiotu. Gdy już napięliśmy nasze rozpórki i wbiliśmy śledzia przy tylnej rozpórce, należy napiąć ten element. Mamy karabinczyk i popoprawiać ewentualnie te rozpórki. Trochę odwrotnie zamontowałem tą rurkę, przez co muszę w ten sposób stawać nad namiotem. Ale namiot mamy już praktycznie rozłożony. Teraz go sobie tylko trochę przestawimy, wbijemy pozostałe śledzie i wrócimy do Was. Do namiotu są dołączone takie oto śledzie. Tak wyglądają. Można je wkręcić w ziemię, bądź też wbić. Jest tu miejsce na młotek. Jest wygodny uchwyt, w którym wkręcamy taki śledź. No i mamy takie kółka. Od środka tu było widoczne przez chwilę, przez chwilę zapięcie od podłogi. Podłoga jest na takie zaczepy. To sobie napinamy i wpinamy rzep. Wpinamy śledź. Namiot jest już rozłożony, jest napięty śledziami. Teraz może coś opowiem o froncie, froncie namiotu. Mamy tutaj takie oto drzwi. Zdejmujemy sobie to, tą powłokę. Mamy pod spodem kleksę taką, którą też można zdjąć oczywiście osobno. I moskitierę. Dzisiaj nie będzie padać, więc może sobie zdejmę. Zdejmę sobie obydwie te powłoki. Tak oto są wbijane do góry. I tu są takie oto gumki, którymi można zaczepić z jednej, jak i z drugiej strony. Tutaj mamy odpinane okna, panel z moskitiery. Z drugiej strony to samo. Może sobie wejdziemy do środka.
Całość jest zwijana oczywiście i zapinana tutaj na rzep, na taki zaczep właściwie. Wejdziemy sobie do środka. W środku mamy wystarczająco dużo miejsca, żeby zmieścić łóżko karpiowe. Jest około dwadzieścia centymetrów długości chyba, z tego co pamiętam dwadzieścia dwa pięć metr. A potem jeszcze podam specyfikację całą, bo teraz nie pamiętam. Z tyłu mamy oczywiście moskitierę. Teraz jest zasłonięta od zewnątrz. Od zewnątrz sobie też zawijamy do góry tą zasłonę i zaczepiamy też na takie gumki, jak pokazywałem przy drzwiach. Tak jak mówiłem, jest tu wystarczająco dużo miejsca, żeby położyć łóżko karpiowe, obok fotel, jakiś stolik, pod łóżkiem wiadomo jakieś graty, jeszcze z tyłu. Tu jest taka trochę wnęka, do której możemy, w której możemy schować jakąś torbę na rzeczy na przykład. Jest ogólnie wystarczająco miejsca, jak na nawet kilkudobową zasiadkę w jedną osobę. Zaraz jeszcze powiem o specyfikacji namiotu. Namiot posiada wodoodporność rzędu pięć tysięcy milimetrów słupa wody. Szerokość całego namiotu to jest dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów, długość dwieście pięć centymetrów, a wysokość metr czterdzieści. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest tu wystarczająco dużo miejsca, żeby się, żeby się zabrać na, na kilkudobową nawet zasiadkę. Można tu wszystko zmieścić. Można też, o czym jeszcze nie wspomniałem, odpiąć cały panel przedni, co zaraz zademonstruję. Robimy to w ten oto sposób, że najpierw odpinamy śledzie od drzwi i teraz zwijamy sobie całość. Tutaj są rzepy, tu jest drugi i to samo jest z drugiej strony, co też zaraz zademonstruję. Gdzieś tu jest ten rzep i tu jest drugi.
Do namiotu oczywiście jest dołączona także podłoga, której teraz nie będę montował, ze względu takiego, że jesteśmy na, na jednodniowej zasiadce, dwunastogodzinnej takiej, gdzie namiot rozłożyłem sobie tylko po to, żeby mi nie wiało, ewentualnie trochę cieplej było. No i to tyle, co mam do powiedzenia o tym namiocie. Jeśli recenzja Ci się spodobała, możesz zostawić subskrypcję na kanale, zostań z nami na dłużej, dzwoneczek, komentarz, łapka w górę i zapraszamy do oglądania pozostałych filmów na naszym kanale.